Witajcie na kanale Helix Tarot. Ja mam na imię Aleksandra, a to jest czytanie dla wszystkich osób spod znaku Koziorożca na sierpień 2025 roku. To znaczy, jest to czytanie dla osób, które w Koziorożcu mają oczywiście słońce i pewnie większość z Was to takie przypadki, ale jeśli macie w Koziorożcu księżyc, ascendent albo mocno obsadzone planety osobiste, czyli Marsa, Wenus, Merkurego, to to czytanie też jest dla Was. Bo podkreślam zawsze, że nie jesteśmy tylko tym swoim znakiem słonecznym, konstytuuje nas i określa, czy też próbuje określić wiele innych aspektów w naszym horoskopie urodzeniowym. Warto sobie po to sięgać i z tych historii, które się tutaj plotą na kanale, upleść sobie swoją własną. Czytanie, przypominam, jest ogólne, bierzcie co rezonuje, resztę zostawcie. Jeśli potrzebujecie ze mną pogadać, to zapraszam. helixatar@gmail.com, znajdziecie ten adres w opisie tego filmu. W opisie też znajdziecie linki do różnych miejsc, w których ja jestem w internecie, tarotowo i nie. To jest wszystko w jednym linku, który się nazywa Linktree. Więc śmiało klikajcie i tam są dalsze odnośniki. Chętnym przypominam, że jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat kursu, który się przygotowuje i który niedługo będę wypuszczać, to też do mnie napiszcie. Ja Was wtedy mogę wciągnąć na listę i informować na bieżąco. No dobra, to tyle tytułem wstępu. Ponieważ nadal mamy lato i wakacje, to te czytania na sierpień też są takie trochę wyluzowane. I właściwie pozwalam tarotowi mówić, co chce. Zaczynam właściwie tylko od pierwszej karty, a potem już intuicyjnie jadę z pytaniami, dopytaniami, jakimś dookreśleniem. I generalnie każde czytanie wygląda inaczej dla każdego znaku, więc jak to też może być ciekawe, nie? Jak sobie obejrzycie oprócz swojego znaku słonecznego też te pozostałe aspekty, to zobaczycie, jak one się będą dopełniać, bo jestem pewna, że się będą dopełniać. Mimo że wiecie, w żaden sposób to nie jest przeze mnie planowane, ale tak działają historie i tak działają też nasze umysły i nasza intuicja. Dobra, pierwsza karta dla koziorożców na sierpień, która mówi ogólnie o tym, jaki to miesiąc, jaka energia, tak, jaka jest aura tutaj tego miesiąca.
Taki start, nie? Dla nas. Co my tu mamy? Mamy 8 pentakli, bardzo pracowitą energię. Pracowitą i systematyczną, to znaczy w Koziorożce, nawet jeśli jesteście na wakacjach, to i tak będziecie realizować jakiś plan. Krok po kroku. Może zaplanujecie sobie swój urlop bardzo konkretnie, nie? Typu, że wyjeżdżam na 3 tygodnie gdzieś tam i wiem, co będę robić każdego dnia, tak? Wiem, którędy powiodą moje ścieżki, wiem, co chcę zobaczyć po drodze. Jeśli nie jesteście na wakacjach, nie odpoczywacie, to to jest pracowity miesiąc. Tak bym powiedziała, że ta praca tutaj się odbywa systematycznie. Ona nie musi być ciężka, może być dość powtarzalna, bo 8 pentakli często oznacza te same ruchy, nie? Te same ruchy, te same kroki. A to wszystko po to, żeby osiągnąć cel, który jest gdzieś tam na końcu tych wielu kroków. Więc to jest takie działanie rozłożone w czasie, wymagające właśnie systematyczności, takiego ustawienia sobie, nie? Że to będzie trwało długo. To jest długi marsz, długi marsz. Ale warto to robić. No więc tak, mamy to 8 pentakli. I co? Ja mam ochotę spytać o to, dokąd jest ten długi marsz? Dokąd jest ten długi marsz? Dokąd wy teraz idziecie? Oho, ho, kolejna ósemka. No, to jest marsz ku zmianie. To jest karta brama, czyli karta sygnująca przejście z jakiejś jednej rzeczywistości do innej. Przy 8 kielichach jest to proces emocjonalny, który zakłada również żegnanie się z tym, co było do tej pory. Można powiedzieć, że pracujecie po to, żeby opuścić układ, który przestał Was satysfakcjonować. W ósemce kielichów widzimy te kielichy poukładane w jakiś sposób, jednakowoż z wyrwą. To znaczy, że coś tutaj nie wystarcza. Coś tu nie jest wystarczająco spełniające dla Was i dla Waszego serca.
W kontekście kolejności, tak, tego jak kielichy wyglądają. Następny jest 9 kielichów, czyli można powiedzieć, że ta osoba nakłada płaszcz podróżny i wyrusza w długą drogę, nie wiadomo dokąd, nie? Ten księżyc tutaj sygnalizuje, że ta droga nie jest jasna. Ale jedno jest pewne, tak dłużej być nie może. Nie? Nie godzicie się na coś. Coś już nie jest dla was. I wiecie o tym i tu już nie ma odwrotu, nie? Czyli to jest przekierowanie energii, energii emocjonalnej z czegoś, co przestało być satysfakcjonujące i karmiące, ku jakiemuś potencjałowi, który jeszcze nie jest jasny. Niemniej, mówię, 9 kielichów to jest spełnienie serca, to jest spełnienie marzenia, więc możliwe, że pracujecie na rzecz spełnienia jakiegoś swojego marzenia i że to jest taka właśnie długofalowa praca. Czyli wyruszacie w podróż. To ja się spytam, co trzeba ze sobą wziąć? Co warto ze sobą wziąć w tą podróż? Albo w co się uzbroić, można też szerzej spytać, nie? Co warto ze sobą mieć w tej podróży? Co zabrać z tego miejsca, w którym jesteście? W tą podróż, która jest zaplanowana, pewnie dość długa, właśnie krok po kroku. Co zabrać? <laughs> Kolejna ósemka. Ale numer. 8 buław zabrać. Buławy to całkiem dosłownie laski, nie? Do podpierania się, czyli kije podróżne, można powiedzieć. 8 kijów podróżnych. To tak jakbyście daleko szli. Natomiast myślę, że te kije można, teraz bardzo intuicyjnie jadę, można potraktować bardzo symbolicznie jako po prostu podpory różne. Żeby zadbać o to, żeby nie opierać się tylko na swoich dwóch nogach, nie? Tylko wziąć ze sobą różne pomoce. Natomiast odnosząc się do... Także ja tu widzę bardziej, że ma ich być dużo, nie? Odnosząc się bezpośrednio do znaczenia tej karty, ona mówi o timingu, ona mówi o wstrzeleniu się we właściwy czas, tak? Czyli ja bym wzięła też zegarek. <laughs> Postawiłabym sobie pewne terminy. Nie zwlekałabym. Nie zwlekałabym z wyruszeniem. To jest jedna z takich kart, która mówi teraz, natychmiast, szybko. Wręcz mówi szybko właśnie, nie? Szybko. Poruszaj się szybko. Strzelaj się w sytuację. Ale też puszczaj. Puszczaj rzeczy, nadawaj rzeczom własny bieg, żeby nie musieć zajmować się ciągłym ich doglądaniem.
Czyli to jest takie duże zwolnienie energii, spuszczenie energii, tak? Puszczenie strzał w powietrze. One już same lecą, tak? Czyli z jednej strony musicie iść na lekko, z drugiej strony macie wziąć ze sobą pomoce, nie? A może to trzeba je wystrzelić do przyszłości na przykład. Może tak to trzeba zrobić. Może trzeba zaplanować, że o tak jak w Himalajach, że są obozy, nie? Że idziemy, najpierw idziemy kawałek, zakładamy pierwszy obóz, wracamy do bazy. Potem idziemy do pierwszego obozu, tam śpimy, przy okazji się aklimatyzujemy. Idziemy do drugiego obozu, tak, tam gdzie ma być, zakładamy go, wracamy do pierwszego obozu i tak dalej, i tak dalej. I potem dzięki temu możemy wejść na szczyt w niekorzystnych warunkach, bo wcześniej doszliśmy do połowy drogi. Myślę, że to jest dobra intuicja. I mam nadzieję, że mówi to do Was, koziorożce, bo wy jesteście górskie stworzenia. <laughs> Kurde, nie wiem, czy ja chcę tu jeszcze coś w ogóle... Czyli tak, wiemy, co się dzieje, że jest praca, że jest podróż, że jest przejście, tak, do jakiegoś innego stanu, że to może być trudne i długie, że wymaga wcześniejszych przygotowań, że wymaga prób, tak, pozakładania sobie tych pomocy w przyszłości. Tak wręcz jakbyście, wiecie, wysyłali jakieś listy do przyszłości, nie? Trochę też mi się z tym kojarzy. W ogóle tu są góry, zobaczcie. Teraz dopiero zauważyłam. Mi się nasuwa pytanie, po co? Po co? Po jaki cel? Po miłość. <laughs> No dobra, nie. Po partnerstwo. Po partnerstwo, które jest uzdrawiające, które jest spełniające, które zakłada równość podmiotów. I oczywiście to się może manifestować miłością, czyli związkiem dwojga ludzi romantycznym. Może się manifestować też inaczej, nie? Ale najczęściej wymaga dwóch istot, które widzą w sobie kogoś równego sobie, choć innego. I tą inność rozpoznają, szanują i doceniają.
Więc możliwe, że wyruszacie w długą drogę po więź. I to może być więź, której nigdy do tej pory nie było. Takiej. Jakoś tak poważnie bardzo to wszystko wygląda. Poważnie, zdeterminowanie. Może być tak dla niektórych z was, że się reflektujecie, nie? Że po pierwsze, że jest to osiągalne dla was, taka więź. Po drugie, że jej nie mieliście. Po trzecie, że chcecie ją mieć. Po czwarte, że daleka droga. Po piąte, co trzeba zrobić, żeby tam dojść. Po szóste, mam plan. Po siódme, wyruszam. Po ósme, być może będę wracać jeszcze tutaj po prowiant. Okej, co tu jest trudne? Co tu jest wyzwaniem? Co tu wymaga konfrontacji, uzdrowienia, poszerzenia pola rozumienia świata? Co jest wyzwaniem? Co nas zaprasza do urośnięcia? As pentakli. Okej. Wiecie co, chyba uznanie tego za wartość, a bardziej ogólnie dopuszczenie czegoś nowego jako wartości. Zobaczcie, to jest dar. To jest coś cennego. I to się jawi jako wyzwanie. Czyli to jest obce w tej chwili, nie? Może być tak, że to, co się wam łączy z tą dwójką kielichów, czyli z tą relacją, więzią, partnerstwem, że to jest w was obwarowane nieufnością na przykład, nie? Że macie to sklejone na przykład z brakiem poczucia bezpieczeństwa. To mogą być najróżniejsze rzeczy, ale generalnie do tego, co w istocie jest piękne, co w istocie jest, wiecie, czymś niesamowitym, co nam się zdarza w życiu. Spotkanie, takie prawdziwe spotkanie, zobaczenie drugiej osoby, widzenie drugiej osoby. Możemy mieć takie doświadczenia, że jakby wiemy, że to ma swój walor, natomiast też niesie ze sobą bardzo duży ciężar w nas, nie? I teraz wyzwaniem jest zobaczenie rzeczywistej wartości tego, która jest trochę niewymierna, mam wrażenie, nie? Zobaczenie, jaki to jest potencjał. Jaki to jest potencjał.
Potencjał do tej pory albo niedostępny, albo nieuświadomiony, albo marnowany. Tak też może być, nie? Taki nieogarnięty, taki w takim sensie, że nawet możemy sobie zdawać z tego sprawę, że on jest, ale kompletnie nie wiemy, jak się do tego zabrać. Myślę, że wymaga to przełamania nieufności wobec jakichś nowych wartości w was. Co może być dla koziorożca, który jest z natury dosyć konserwatywny, tak mówiąc bardzo archetypowo, to może być trudne, nie? Szczególnie jeśli długo w czymś tkwimy, długo funkcjonujemy w jakiś sposób. I teraz mamy nagle zobaczyć, że o, to tu jest jakaś wartość, której ja wcześniej nie widziałam, nie uznawałem. Do tego was zaprasza życie. Do uznania jakiejś nowej wartości. Może dla innych ludzi starej, dla was nowej. Co tu jest niespodziewane? Co tu jest zaskoczeniem? Bo tu jest, wiecie, dużo planu, nie? A co jest zaskakujące? <laughs> Jakie to jest ciężkie! To może być droga pod górę bardzo, nie? Właśnie zobaczcie, mimo... Kurde, ta metafora z Himalajami jest trafiona w dziesiątkę. Mimo przygotowań, mimo planów, mimo zakładania bazy, mimo wzięcia aprowizacji, kurde, to i tak jest ciężkie, jak cholera. Trzeba się naprawdę solidnie napracować, żeby to zdobyć, żeby do tego dojść. Także to będzie jeszcze cięższe, niż wam się wydaje. I to jest niespodzianka. Wiem, że fajnie by było, jakby była miła niespodzianka, ale to nie ja tutaj decyduję. <laughs> No dobrze. Ja się spytam, na co uważać, wiecie? I co może być fałszywym przyjacielem? Na czym się możecie tutaj przejechać?
Co jest złą radą, nie? Co jest takim wpuszczeniem w maliny? Na co uważać? Na co się nie nabrać? Kolejna ósemka. Kurde, ale jesteście w ósemce. Ósemka jest bardzo mocno o kontroli. Z tym trzeba uważać, że wasz obraz rzeczywistości może być przekłamany. I żeby było jasne, absolutnie nie mówimy tutaj o waszej winie. Po prostu tak jest, że nasze umysły tworzą nam bardzo specyficzne obrazy rzeczywistości. I my mamy tendencję do uznawania tego za prawdę, podczas gdy to jest tylko projekcja pewna, tak? To jest jakiś film, który się nam wyświetla. A rzeczywistość jest poza, tutaj ona ma opaskę, ja lubię sobie wizualizować, że są takie, wiecie, wirtualne okulary, nie? Okulary do wirtualnej rzeczywistości, które nam coś tam wyświetlają. I coś nam się w związku z tym bardzo mocno wydaje. A rzeczywistość jest na zewnątrz. Więc trzeba bardzo uważać na swój umysł po prostu, nie? Na to, jak on jest przyzwyczajony myśleć, jak się utarło, w czym tkwiliśmy przez tygodnie, miesiące, lata, jeśli chodzi właśnie o taki pogląd na świat, pogląd na tą sprawę, szczególnie na partnerstwo. Co ja właściwie o tym myślę, nie? Na ile to, co ja myślę, jest uświadomione przeze mnie, bo bardzo często mamy mnóstwo nieuświadomionych założeń, nie? Więc tutaj myślę, że trzeba od podszewki podrapać, nie? Jaki ja mam obraz tej mojej drogi, partnerstwa, tego, czym ono jest i skąd ja go wzięłam? Skąd ja go wziąłem? Czy to jest obraz moich rodziców? Czy to jest obraz mojego poprzedniego związku? Czy to jest obraz w ogóle jeszcze jakiś od przodków, tak? Czy to jest obraz kultury popularnej, zaszczepiony mi od dzieciństwa? Co to jest za obraz? No oczywiście w tym takim przełamywaniu tego więzienia własnego umysłu bardzo pomaga informacja, która jest tutaj symbolizowana przez te miecze, które wydają się zagrażające. Owszem, one bardzo zagrażają zastałym światopoglądom, dlatego ludzie się zamykają w bańkach informacyjnych, bo nie chcą się konfrontować z innymi zdaniami, z innymi punktami widzenia. Natomiast one dają wyzwolenie, nie? Jak zobaczymy właśnie z zupełnie innej strony problem, tak? Jakiś aspekt rzeczywistości nam się nowy pojawia, który do tej pory był niewidzialny, przezroczysty.
Więc ja Was bardzo zachęcam do poszerzania sobie pola, do wyzwalania się z takich pętów tego, co ja myślę na jaki temat i tak naprawdę co ja myślę o sobie w związku z tym, kim ja jestem, nie? Jesteście wszechświatem, pamiętajcie o tym. To jest absolutnie niezmierzony potencjał. I mówię to zupełnie serio. No to tak, więcej ósemek nie będzie, chyba że siła wypadnie. <laughs> Dobra, ostatnia wskazówka. Co robić, jaką przyjąć postawę? Co nam tutaj tarot rekomenduje na tą drogę długą, ciężką, męczącą, transformującą na pewno. Bo tutaj trzeba będzie coś porzucić z siebie, nie? Ale macie bardzo jasne, piękne czytanie, takie jednoznaczne. Arcykapłanka. Wiecie co, to może być ktoś mądry. Powiem wam, że moja pierwsza myśl to było terapeuta, terapeutka. Ktoś, kto nas wysłucha. Terapeuci często tacy są, nie? Że mało mówią. Że właściwie pozwalają nam mówić, pozwalają nam poprzez to mówienie, poprzez delikatne wskazówki, tak naprawdę dokopać się do własnej wewnętrznej mądrości, którą symbolizuje arcykapłanka, nie? Także terapeuta, terapeutka jest tylko facylitatorem. Ale oczywiście każdy z nas ma w sobie arcykapłankę, więc czy zrobicie to z pomocą czyjąś, czy bez, to zostawiam wam. Natomiast warto się dokopać do tej mądrości w ten czy inny sposób. To jest własna część, ta, która obserwuje świat i która go widzi. Widzi go. Naprawdę go widzi, tak jak ta osoba widzi tą osobę. Czyli widzi obejmując. Nie? Widzi tak jak w jednym z moich ulubionych filmów, jak wiecie, Avatar. Oni się pozdrawiają mówiąc, widzę cię. To jest takie przyjęcie. Widzę, kim jesteś. Przyjmuję cię takiego, taką, jaką jesteś. A ona jakby mówi to do świata, nie? Czyli to jest taka relacja ze światem głęboka. Pełna rozpoznania.
Idźcie za tym. A jak to nazwiecie, tak? Czy to będzie terapeuta, czy to będzie intuicja, czy to będą jeszcze jakieś inne praktyki pozwalające na kontakt, na widzenie, na rozumienie, na wgląd. To zostawiam Wam. Dwójka. Nieprzypadkowo zupełnie, nie? Drogie koziorożce. Wszystkiego najlepszego. Przepraszam, że tutaj wydaję taki głos, ale wczoraj się wykopyrtnęłam na rowerze, a potem wpadłam na schody. Miałam jakiś taki wypadkowy dzień i bardzo mnie bolą różne części ciała, jak się ruszam. Życzę Wam, żeby, drogie kuski, Was nóżka nie bolała, mimo że będziecie skakać i żeby wszystko się pięknie potoczyło i żebyście odkryli coś niesamowitego, niesamowicie cennego i żeby to znalazło drogę do Waszego serca. Pozdrawiam Was. Wszystkiego dobrego. Tymczasem.